Powoli kończą się piętnaste jubileuszowe Dni Ponieca, które w tym roku były wyjątkowo udane. Zewsząd biła pozytywna energia, co przełożyło się na ogólną atmosferę. Podczas wieczornych koncertów bawiły się prawdziwe tłumy nie tylko mieszkańców Ponieca. Ludzie zjechali z Leszna, Gostynia, Rawicza i wielu innych miast, miasteczek czy wiosek. Panie burmistrzu, piętnaste jubileuszowe Dni Ponieca i już tutaj słychać głosy, że to najlepsze Dni Ponieca w historii.
Tak, ja mogę to również potwierdzić, rzeczywiście tak jest. Po piętnastu latach dochodzimy do takiego małego jubileuszu, piętnasty raz Dni Ziemi Ponieckiej. No, musimy powiedzieć, ze względu na chociażby ten budżet, który posiadamy od sponsorów i to wszystko, co się tutaj dzieje, i na dobitkę jeszcze wspaniała pogoda, która się utrzymuje od piątku poprzez dzisiejszy dzień. Miejmy nadzieję jutro na parafiadę, że jeśli się ma takich przedsiębiorców, którzy nie tylko dają pracę, za bezpieczeństwo swoim tutaj pracownikom, a oni to przekładają na rodzinę, ale chcą jeszcze się podzielić pieniędzmi, gdzie my możemy powiedzieć jako gmina, może teraz buńczucznie powiem, że to wszystko, co my tutaj widzimy, zespoły, to jest dzięki naszym kochanym przedsiębiorcom.
Te obchody są wyjątkowe jeszcze pod jednym względem. Od dzisiaj jesteście najsłodszym miastem w Polsce.
Dokładnie tak jest. Ja myślę, że muszę tutaj dopowiedzieć i prawdę. Dzięki Gostyn dwadzieścia cztery jesteśmy również tym najsłodszym miastem w Polsce. Czekamy na kolejne bicia tej słodkości w pozostałych miejscowościach, ale mając na uwadze, że te jubileuszowe Dni Ziemi Ponieckiej, one są najlepsze w stosunku do poprzednich, no, myślimy, że w każdej chwili będziemy mogli podjąć kolejne wezwanie. Po raz pierwszy mieliśmy pierwszą dziesiątkę, pierwszy bieg FAMAG, który zgromadził tutaj dwieście pięćdziesiąt uczestników i my jako organizator musieliśmy tą listę gdzieś definitywnie zamknąć z uwagi na to, że nie bylibyśmy w stanie na dzień dzisiejszy jako pierwszy raz. Patent jest w ludziach. To jeśli ludzie mają pomysły i chcą je realizować i z pasją do tego podchodzą, że przychodzą do pracy z uśmiechem, to to się później przekłada. Oczywiście bardzo ważna jest w tych wszystkich imprezach plenerowych pogoda, ale nie ukrywam, że od wielu, wielu lat ta pogoda nam dopisuje i, i to wszystko jest zabukowane na, na ten, no można powiedzieć, na ten sukces obchodów Dni Ziemi Ponieckiej.
Dzisiaj pani córka, bo to córka wypełniła los, wygrała nagrodę główną w loterii, pralkę. Z tego, co już pani mówiła, spadła wam jak z nieba.
Tak, pralka spadła nam z nieba, ponieważ dwa dni temu nasza nam się popsuła. No, udało jej się naprawić, ale nie wiadomo na jak długo, także teraz ta się bardzo przyda.
Sobota to kolejny frekwencyjny sukces organizatorów Dni Ponieca. Występujący na scenie radiowi dziennikarze z zespołu Poparzeni Kawą trzy oraz formacja wideo pod wodzą charyzmatycznego Wojciecha Łuszczykiewicza dali prawdziwe show. Hitem były też przeloty helikopterem.
Pani Karolina z Michaliną i z Frankiem. Przed chwilą mieliście okazję lecieć tym śmigłowcem. Jak wrażenia?
Było po prostu wow. Widziałam nasz dom, widziałam rynek, widziałam ratusz, widziałam dom babci, widziałam piękne widoki i dużo innych rzeczy. A na końcu był taki fajny masaż, można powiedzieć, przy lądowaniu.
Jakie reakcje tych, którzy siadają tutaj razem z panem lecą? Zachwyt, strach?
Oj, duże podniecenie, dużo pozytywnych emocji. Latanie śmigłowcem to jest taka kwintesencja latania. Mamy bardzo mało bodźców, które stresują nas. Starty są bardzo delikatne, lądowania są bardzo delikatne. Natomiast widoki i to, co widzimy z powietrza, który ze śmigłowca, który jest bardzo ładnie przeszklony, jest po prostu rewelacyjne.
To jest do tańca kawałek, ten zrób coś ze swym ciałem. Ja się do ciebie, u ciebie i może będzie nam lepiej.
Bardzo dobrze się bawimy, ludzie się bawią, dla nas to jest rozrywka, nasza pasja, wszystko to, co chcemy.
Jak długo ze sobą gracie?
Niedługo będzie piętnaście lat, jeszcze trochę już będzie piętnaście lat. Tak głośno o nas słychać chyba od dwa tysiące jedenastego roku, kiedy, kiedy wygraliśmy na festiwalu w Sopocie, dostaliśmy nagrodę dziennikarzy, potem wygraliśmy w Hajnówce festiwal, no na Woodstocku graliśmy, a żeby zagrać na Woodstocku naprawdę trzeba się przebić, więc trochę, trochę jeździmy sobie i gramy po Polsce. Pozdrawiam wszystkich widzów i zapraszam na kolejne nasze koncerty, a wierzę, że będziemy u was niedługo grali, bo, bo chcemy, a jak coś się chce, to zawsze tak wychodzi.
Skąd pan przyjechał na ten koncert?
Z Miskiej Górki.
O, było warto?
Tak. Wczoraj też byliśmy. Dzisiaj. <laughs>
Czyli Dni Ponieca przypadły do gustu.
Tak, dokładnie. Super.
Jak dla mnie troszeczkę za krótko.
Mi się bardzo podobało. Ja nie narzekam.
Nie, no to, żeby nie było, że ja narzekam, czy coś w tym stylu, ale...
Nie zawsze będzie tak. I właśnie o to chodzi. O to chodzi, wiem. Nie zasnę dzisiaj sam. Na, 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 na. Down, ta, down, ta, down, ta, down.